Beata Ziółkowska-Seńko, witam Państwa serdecznie, witam w rozmowie dnia, w rozmowie tygodnia. Gościem rozmowy jest Beata Moskal-Słaniewska, prezydent Świdnicy.
Dzień dobry, witam Państwa.
A rozmawiać będziemy o polityce mieszkaniowej w mieście Świdnica, zaplanowanej na lata dwa tysiące piętnasty do dwa tysiące szesnastego. Zaspokojenie potrzeb mieszkaniowych gminy należy do zadań własnych. To fragment ustawy o ochronie praw lokatorów. W Świdnicy, jak w każdej gminie, brakuje mieszkań komunalnych, socjalnych i tych nazwanych chronione, chronionymi. A polityka mieszkaniowa dwa tysiące piętnaście szesnaście to dokument uchwalony przez Radę ostatnio i zakłada prowadzenie aktywnej i skutecznej polityki mieszkaniowej w mieście. Co w tym dokumencie jest najważniejsze, a dotyczy to, jak czytamy w dokumencie, aż ponad dwa tysiące sto lokali należących do miasta.
To jest dokument, który przygotowywaliśmy przez kilka miesięcy. On ma dość krótki okres obowiązywania, bowiem była to próba diagnozy tych problemów, z którymi się zderzyliśmy tuż po rozpoczęciu pracy w Urzędzie Miasta. I jest to próba jak najszybszego rozwiązania tych problemów, które dla nas są najistotniejsze. Ja uważam, że jeśli chodzi o politykę mieszkaniową, mamy sytuację dramatyczną, z którą nikt do tej pory nie miał odwagi się zmierzyć. My próbujemy. I jakie sobie postawiliśmy cele? Większą dbałość o zasoby, które posiadamy, czyli skierowanie większej ilości środków na remonty budynków komunalnych, budynków należących do miasta lub pustostanów, bo to był bardzo poważny problem, około stu mieszkań pustych, niezamieszkałych, przy z drugiej strony ogromnych potrzebach mieszkaniowych. Bardziej rozważna prywatyzacja, czyli musieliśmy zrobić najpierw taką diagnozę, które mieszkania rzeczywiście są w zasobach miejskich niepotrzebne, które możemy zbyć, oraz co zrobić szybko i skutecznie, żeby zabezpieczyć mieszkania tym najbardziej potrzebującym. A ja za tych najbardziej potrzebujących uważam osoby, które oczekują wiele lat na listach przydziałów i są to rodziny z małymi dziećmi lub osoby starsze i osoby chore. I chcemy, żeby ten okres oczekiwania uległ maksymalnemu skróceniu, co nie znaczy, że ktoś z dnia na dzień będzie mógł dostać mieszkanie. Ale jeśli Przeprowadzimy wszystkie proponowane zmiany zgodnie z naszymi zamierzeniami, w przyszłym roku będzie już ta sytuacja zdecydowanie lepsza.
To po kolei. Pani prezydent, na co idą pieniądze z czynszów? A w ogólnej świadomości ludzi mieszkających w tych zasobach komunalnych miasta i pewnie nie tylko, jest taki fakt, że w ich domach nic się nie robi, albo prawie nic, albo muszą to z gardła M Z N-owi wyrwać jakąś decyzję o remoncie.
Mhm.
I właściwie jaka jest wobec tego nowo utworzonego dokumentu rola dzisiaj, dzisiaj M Z N-u? Czy rzeczywiście on w takich strukturach, jakich jest, jest potrzebny zwyczajnie? Czy nie jest zbyt kosztowny? Czy nie pochłania tych przychodów i tak ym, mniejszych niż oczekiwane z czynszów?
Koszty funkcjonowania samego Miejskiego Zakładu Nieruchomości są zminimalizowane tak, że bardziej już nie można. Tam dziś pracuje niespełna czterdzieści osób. Nie jest to więc dużo, jak na zasoby, którymi M Z N administruje. M Z N ma podwójną rolę. Z jednej strony jest przedstawicielem gminy miejskiej, który zarządza budynkami i lokalami miejskimi. I tutaj dodajmy, że to nie tylko mieszkania, ale także lokale użytkowe oraz budynki należące do miasta. Jest to normalny zarząd, czyli dbałość o stan techniczny, rozliczanie mediów i tak dalej. Wpływ na to, jak wyglądają, czy jakie nakłady są ponoszone na budynki komunalne, ma to, jak świdniczanie płacą czynsze, a niestety tych czynszów często nie płacą. Stąd
Ale ci, którzy płacą,
mhm, wymagają.
chyba mają do tego prawo, a i jest ich nadal znakomita większość.
Mają prawo wymagać, tak, więc my, uznając, że gmina ma bezwzględny obowiązek dbałości o swoje własne mienie, przeznaczamy w tym roku większe środki na remonty właśnie mienia komunalnego, czyli pierwsza rzecz, remonty awaryjne, takie zgłaszane indywidualnie przez mieszkańców, i druga sprawa, remonty pustostanów, tak jak już mówiłam.
Skoro remonty pustostanów, to w jakimś celu? Właśnie dla tych oczekujących z listy?
Tak, tak, remonty pustostanów, ja przypomnę, około stu mieszkań w zasobach miejskich stało do tej pory pustych. Przez ostatnie lata około dziesięciu rocznie trafiało z powrotem na rynek mieszkaniowy w formie lokali socjalnych do zasiedlenia lub lokali komunalnych. My chcemy doprowadzić do takiej sytuacji, by było to około trzydziestu pięciu mieszkań rocznie, żeby przede wszystkim rozładować ten bardzo nabrzmiały problem osób i rodzin oczekujących na przydział mieszkania, które już tak, już znalazły się na liście, czyli mają do tego stosowne uprawnienia.
trzysta piętnaście.
Bo zaznaczam, to nie jest tak, że każdy może dostać miejskie mieszkanie. Trzeba spełniać szereg warunków, żeby ubiegać się czy to o lokal socjalny, czy to o lokal komunalny.
Pani prezydent, wspomniała Pani już o tym, że wielu ludzi nie płaci. Ja rozumiem, że jest pewna grupa rodzin, która popadła w kłopoty, straciła pracę, rodzice czy, czy ludzie pracujący się rozchorowali, ale jest znakomita grupa ludzi, która zawodowo nie płaci. Zawodowo jest zdeklarowana nie płacić. Często, gęsto jest to związane z alkoholizmem w domu. Jak macie zamiar skutecznie egzekwować od tych ludzi albo zapłatę za czynsz, albo w jakiś sposób te rodziny usuwać z całkiem ładnych lokali niekiedy?
Mhm. No niestety to jest problem nie tylko Świdnicy, to jest problem miast w całej Polsce i nikt nie wymyślił skutecznej metody na egzekwowanie należności od takich właśnie uporczywych dłużników, o których i my mamy prawo sądzić, że działają nie dlatego, że mają akurat problemy, tylko dlatego, że kompletnie lekceważą sobie płatności, bo znamy rodziny, które opłacają prąd, opłacają gaz, oczywiście cała rodzina ma telefony komórkowe, telewizję kablową, a czynsz jest nadal niepłacony.
Jasne. Mhm.
Tu droga jest jedyna taka, że my po kilkakrotnym wezwaniu do zapłaty zakładamy sprawę w sądzie, sprawę o eksmisję. Niestety takiej rodzinie też musimy zapewnić lokal socjalny wtedy, kiedy tam znajdują się dzieci, kiedy znajdują się osoby chore, starsze. Więc jedynym wyjściem jest przekwaterowanie takiej rodziny do mieszkania mniejszego, o gorszym standardzie, generującego mniejsze koszty i tak oczywiście robimy, ale tu też jest patowa sytuacja, bo przy braku lokali socjalnych nie mieliśmy dokąd takich rodzin eksmitować, więc te mieszkania, które przygotowujemy, również są dla takich delikwentów, nazwijmy to.
No właśnie. Mhm.
Natomiast chcę powiedzieć o tej pierwszej grupie, czyli o tych rodzinach, które wpadają w problemy finansowe, a to jest związane rzeczywiście z utratą pracy, z pogorszeniem stanu zdrowia, z chorobą dziecka. I powiem tak, takie rodziny zgłaszają się do nas bardzo szybko, kiedy zadłużenie nie jest jeszcze duże i oczywiście stosujemy wszystkie dozwolone sposoby, aby tej rodzinie pomóc. Ona jest objęta opieką M O P S u, może starać się o dodatek mieszkaniowy. Oczywiście w każdym przypadku, jeżeli ktoś wyraża dobrą wolę, podpisujemy ugody, spłaty można rozłożyć na wiele rat. Wyrażamy zawsze zgodę na odpracowanie części zadłużenia w formie prac społeczno-użytecznych i też jest sporo takich osób, które decydują się na takie rozwiązanie. Więc stosujemy tutaj metodę wędki i wiele osób z tego korzysta, a ja dodam jeszcze jedno. W momencie, kiedy ktoś wywiązuje się z tych zobowiązań, płaci regularnie i reguluje swój dług, ja z przyjemnością, korzystając z posiadanych uprawnień, umarzam takiej osobie odsetki, żeby no, nagrodzić w ten sposób za dyscyplinę, za mobilizację i za to, że ta osoba Mimo dalej ciężkiej sytuacji płaci rzetelnie i nadrobiła wszystkie posiadane zaległości.
trzydzieści milionów z odsetkami zalega osiemset rodzin, y, miastu Świdnica.
Tak, olbrzymia kwota.
Olbrzymia kwota.
Olbrzymia i, i, i do restrukturyzacji dziś niemożliwa, ale tak jak mówię, z jednej strony aktywna współpraca z tymi, którzy chcą regulować, bardziej restrykcyjne działania wobec tych, którzy nie płacą systematycznie, bo ja już dziś widzę, że miasto w wielu przypadkach pozostawało bierne w sytuacji, kiedy ktoś generował zadłużenie na poziomie nawet siedemdziesięciu, osiemdziesięciu czy stu tysięcy złotych, a nadal zajmował ładne mieszkanie komunalne, czyli ten dług powiększał się, bo wiadomo, że mieszkanie o wyższym czynszu i zero konkretnych działań. Będziemy po prostu reagować szybciej, bardziej skutecznie, bo nie może być tak, żebyśmy utrzymywali, no mówiąc może trochę brzydko, ale, ale dosadnie, pasożytów, bo to są, to jest korzystanie z naszych wspólnych zasobów, z naszych, z naszych wspólnych pieniędzy.
Tym bardziej, że miasto chce wydać ponad dziesięć milionów na remonty tych zasobów komunalnych, gdzie no spodziewane, planowane na dwa tysiące piętnasty to jest raptem, y, niewiele ponad pięć milionów.
Mhm.
To jak, jak będą się kształtowały te remonty, które mają na celu przysporzenie tej substancji mieszkaniowej dla ludzi, którzy czekają na mieszkania?
To jest... Mhm. Mhm. To nie tylko, to nie tylko remonty, tylko kwestia czy koszty budowy budynku socjalnego, bo taką decyzję Rada Miejska na nasz oczywiście wniosek, na mój wniosek podjęła. Nie jesteśmy sobie w stanie poradzić ze wszystkim jedynie remontami. Podjęliśmy decyzję o budowie jednego budynku z mieszkaniami socjalnymi, budynek przy ulicy Robotniczej, dwadzieścia sześć mieszkań, drugi bliźniaczy do tego, jaki tam już stoi. I ten eksperyment w poprzednich latach powiódł się bardzo dobrze. To znaczy wybudowano mieszkania o mniejszej powierzchni, troszkę niższy standard i bardzo rozważnie przydzielano te mieszkania. Trafiły tam osoby starsze, osoby spokojne, osoby, które nie budziły jakichkolwiek wątpliwości co do y, zachowania, co do umiejętności znalezienia się w środowisku swoich sąsiadów i rodziny z dziećmi, i płacące oczywiście, i rodziny z małymi dziećmi, bowiem mi bardzo leży na sercu to, żeby takim rodzinom, właśnie młodym, gdzie jest młody chłopak, młody, młoda dziewczyna, malutkie dzieci i brak możliwości wsparcia skądkolwiek, żeby ułatwić im start w życiu.
I rozumiem, płacące.
To są często wychowankowie domów dziecka. To są dzieci, które bardzo się chcą wyrwać ze stron, ze swoich rodzin, gdzie przez lata panowała patologia, gdzie niestety był i jest dalej alkohol.
Mhm.
Jeśli oni chcą pracować, chcą w innym środowisku wychowywać swoje dzieci, To ja się poczuwam w obowiązku takim osobom pomóc, bo ich dzieci, wychowane już zupełnie inaczej, będą w przyszłości bardziej samodzielne, bardziej przedsiębiorcze, lepiej poradzą sobie w życiu. Ale zapewnienie tego własnego konta jest rzeczą niezbędną, jest pierwszym krokiem, który trzeba zrobić.
Na pewno. Pani prezydent, gdzie byśmy się nie znaleźli w Świdnicy? W każdym zakątku widzimy duże ogłoszenia na prywatnych mieszkaniach.
Mhm.
Sprzedam, wydzierżawię, wynajmę. Może dogadać się z tymi prywatnymi właścicielami mieszkań. O różnym standardzie te mieszkania też są, żeby tym oczekującym pomóc. To jest kwestia pieniędzy i doprecyzowania tak prawa, żeby wszystkie strony były i w porządku i może z korzyścią. Widzi Pani taką możliwość?
No nie bardzo właśnie ze względu na te zapisy prawa i ze względu na koszty. Jednak osoba prywatna, która wynajmuje mieszkanie czy dom, liczy w ten sposób: koszty eksploatacji, koszty amortyzacji plus jakiś zysk. Miasto działa non-profit, czyli wynajmuje swoje zasoby według stawek, które pozwalają na pokrycie kosztów eksploatacji i amortyzacji budynku. Natomiast w przypadku mieszkań socjalnych ta stawka niewiele większa niż złotówka, złoty dwadzieścia dziewięć w tej chwili, to jest stawka, która z ledwością pokrywa jedynie koszty eksploatacji, więc no niestety miasto e, trochę ma inne obowiązki, trochę inne też podejście ekonomiczne. Ja wiem, że to jest dodawanie czy wydawanie ze wspólnej naszej kasy, no ale tak jak powiedziała Pani na początku, to jest jeden z podstawowych ustawowych obowiązków gminy. Zapewnienie dachu nad głową tym, którzy no, znajdują się w tej sferze ludzi uboższych.
Okej. Może kiedyś to prawo zmieni się tak, że będzie można się dogadać w tym temacie.
Może. Ja jeszcze tu dodam, jeśli mówimy o prawie, bo to, co przeżywa Świdnica i co przeżywają inne miasta, to jest niestety wynik tego, że kiedyś rząd polski z polityką mieszkaniową zostawił samorządy zupełnie same. Są pewne wspo- formy wsparcia, uruchomienie kiedyś T B S-ów czy Bank Gospodarstwa Krajowego, gdzie będziemy się starać właśnie o taką nisko oprocentowaną pożyczkę z możliwością umorzenia na budowę mieszkań socjalnych, ale to są, to jest kilka zaledwie elementów, a nigdy w Polsce nie powstała jedna spójna polityka mieszkaniowa, która mówiłaby nie tylko mieszkanie na start, nie tylko mieszkania czy pomoc dla młodych, ale która objęłaby inne grupy, które też na wolnym rynku mieszka, mieszkalnictwa dziś sobie nie radzą.
No właśnie. I żeby trwało długofalowo, a nie od akcji do akcji, bo nie sposób z tych programów zwyczajnie skorzystać.
Czyli tak, tak, dokładnie, dokładnie. Także to jest bardzo duże obciążenie dla gmin wszystkich, no ale radzimy sobie jak możemy.
Wspomniała Pani o stawkach w mieszkaniach prywatnych i czynszowych naszych w Świdnicy, a no właśnie ten dokument, o którym dzisiaj rozmawiamy, mówi wyraźnie, że podniesienie czynszu jest konieczne, by zatrzymać degradację tej substancji, która jest w mieniu miasta.
Ale będziemy to robić bardzo, bardzo pomału, tak jak robimy we wszystkich innych przypadkach, które dotyczą miejskich opłat czy podatków.
Pomału, czyli kiedy? Za dwa lata, za trzy?
No myślę, że nie wcześniej jak za dwa lata.
Mhm. I to będzie jaki procent yy, zwyżki?
Nie chcę dzisiaj mówić dokładnie. My w tej chwili jesteśmy w fazie bardzo skrupulatnych wyliczeń. Zobaczymy, zobaczymy, co nam wyjdzie, ale tak jak mówię, będziemy minimalnie te, te kwoty korygować, bo też nie chcielibyśmy, żeby mieszkańcy byli za mocno obciążeni w naszych lokalach.
Mhm. Mhm. Przez minione kilkanaście lat prywatyzacja bardzo mocno szła, pełną parą. Yy, wydawało się, że celem nadrzędnym jest pozbyć się jak największej ilości mieszkań lokalnych i komunalnych na rzecz prywatnych ludzi, bardzo dobrze.
Mhm.
Aż w tym dokumencie dochodzicie Państwo do stwierdzenia, że mamy zastraszająco małą ilość lokali w tych zasobach i, i lotem błyskawicy przy omawianiu tego dokumentu obleciała informacja mieszkańców Świdnicy, że wstrzymuje się prywatyzację.
Tak.
Później kolejne komunikaty wycofywały się z tej deklaracji. Jak w końcu jest dzisiaj z tą prywatyzacją?
Nie, nie, ona rzeczywiście została na kilka miesięcy wstrzymana, ponieważ uznaliśmy, że trzeba prywatyzować to, co nie jest mieszkańcom, co nie jest miastu potrzebne, bo zobaczmy, z ponad dwunastu tysięcy mieszkańców, y, mieszkań, jakie mieliśmy w dziewięćdziesiątym drugim, dziewięćdziesiątym trzecim roku, czyli już po wchłonięciu mieszkań przekazanych przez wojska Armii Radzieckiej, ta, ta ilość wtedy tak znacznie wzrosła.
Mhm. Mhm.
Y, dziś mamy ponad dwa tysiące. I z drugiej strony trzysta parędziesiąt rodzin, które czeka, a my nie mamy lokali, więc my zawsze tak czynią wszystkie najbogatsze kraje na świecie i te biedniejsze oczywiście też.
Mhm.
Zawsze musimy posiadać pewną pulę mieszkań dla lokatorów, e, takich, o jakich właśnie mówię, czyli mieszkania komunalne, mieszkania socjalne.
Mhm.
Musimy je mieć zabezpieczone. E, I muszą to być zasoby, które nie będą generowały zbyt dużych kosztów. Stąd decyzja o budowie nowego budynku w nowych technologiach, energooszczędnego, który później w eksploatacji także będzie niedrogi, nie będzie wymagał wiecznych remontów, wymiany okien, dachu i tak dalej.
Mhm.
A co do prywatyzacji, przyjrzeliśmy się temu patrząc na dwie rzeczy.
Co nam jest niepotrzebne? Doszliśmy do wniosku, że są nam niepotrzebne mieszkania o dużej powierzchni, bo tam nie będziemy lokować ani mieszkańców socjalnych, ani, ani najemców mieszkań komunalnych. Dalszy punkt, też niezwykle istotny. Chcieliśmy ujednolicić własność we wspólnotach mieszkaniowych, czyli wyeliminować takie sytuacje, że mamy kamienice, w których, w której jest na przykład piętnaście mieszkań sprywatyzowanych i jedno mieszkanie socjalne, bo doskonale sobie zdajemy sprawę, że ten jeden lokator często zaburza normalne funkcjonowanie takiej wspólnoty.
Mhm. Mhm. I rozwój. Mhm.
Więc będziemy takich lokatorów przekwaterowywać, a jeśli lokal się zwolni w inny sposób, bo ktoś się wyprowadził lub niestety umarł, to mieszkanie nie będzie już zasiedlane, będzie wystawiane do przetargu otwartego, będzie je mógł kupić każdy. I w tej chwili, po, takiej, po takim remanencie, który trwał około trzech miesięcy, podpisałam decyzję dotyczącą kilkunastu mieszkań, które w najbliższym czasie trafią do sprzedaży. I ten proces będziemy kontynuować. Tam jest kilka mieszkań dużych. Pamiętam, że nawet mieszkanie o powierzchni stu siedemdziesięciu metrów, piękne, rozkładowe, przedwojenne mieszkanie, ale też takie mieszkania po około osiemdziesiąt metrów, siedemdziesiąt, czyli ktoś, kto szuka w tej chwili mieszkania do sprzedaży, może z naszej oferty również skorzystać. Informacje na ten temat w Urzędzie Miasta można uzyskać. Także kontynuujemy ten proces, ale jakby z większą rozwagą i namysłem.
To jakie teraz rabaty obowiązują? Za ile można kupić mieszkanie czynszowe komunalne?
A, tak, to jest też, to jest też bardzo istotne. Decyzją Rady, bo myśmy proponowali, żeby ten okres trwał nieco krócej, ale decyzją Rady wydłużono go o rok przez najbliższe półtora roku. Każdy mieszkaniec Świdnicy, który jest najemcą mieszkania komunalnego i który płaci czynsz i nie posiada zaległości czynszowej, może skorzystać z takich bonifikat, jakie obowiązywały do tej pory, czyli nawet w skrajnych przypadkach z bonifikaty w wysokości dziewięćdziesięciu dziewięciu procent. Chodzi o mieszkania w obiektach, w budynkach zabytkowych, jeśli jest to ostatnie mieszkanie. Można więc kupić swoje zajmowane przez siebie mieszkanie z zasobów gminnych za kilka tysięcy złotych. I tu jeszcze jedna rzecz ważna, bo mieszkańcy mówią, że proces trwa, że trzeba mieszkanie przemierzyć, wyszacować. My to rozumiemy, także liczyć się będzie data złożenia podania do Urzędu Miejskiego. Czyli nawet jeśli ktoś złoży podanie trzydziestego pierwszego grudnia dwa tysiące szesnastego roku, również będzie mógł skorzystać z tych wysokich bonifikat.
Dziś, jutro.
Sądzimy, że w ten sposób tak,
Wspomniała Pani o dziewięćdziesięciu dziewięciu procentach bonifikaty w przypadku mieszkań zabytkowych, zabytkowych, a te w miarę, a te w miarę najczęściej występujące to są inne, czyli?
tak, ostatnie mieszkanie w dziewięćdziesiąt pięć procent bardzo często, bardzo często występująca bonifikata Więc mówię, no warto z tej okazji skorzystać, a my skracając ten okres chcemy zmobilizować wszystkich tych, którzy dziś jeszcze się wahają, nie podjęli decyzji, by ją podjęli.
Mhm.
To też doprowadzi do tego, że domkniemy te w dużej mierze sprywatyzowane już wspólnoty, bo tak jak pani powiedziała i my się z tym absolutnie zgadzamy, prywatny rządzi się lepiej, z większą rozwagą, ma swobodę w wyborze zarządcy i chcemy w ten sposób mieszkańców zachęcić, by właśnie w tę stronę szli.
No cóż, dziękuję za, za rozmowę. Zobaczymy, jak nam to pójdzie, czy się uda wszystko zrealizować. Jeśli mieszkańcy się zmobilizują, pewnie tak, a wy będziecie konsekwencji, wy władza.
Będziemy konsekwentni, bo nie ma innego wyjścia. Jeśli pani redaktor pozwoli, bo to jest też rzecz, która dotyczy yy, może nie wprost polityki mieszkaniowej, ale stanu naszych budynków, yy, czy budynków wspólnotowych, które kiedyś zostały sprzedane. Ja bardzo, bardzo chciałam zachęcić mieszkańców do przystępowania do konkursów, które są dedykowane wspólnotom, między innymi, bo również innym właścicielom budynków zabytkowych, budynków, które znajdują się w rejestrze. Świdnica w tym roku przeznaczyła na takie właśnie remonty rekordową ilość środków. Kolejna pula trzysta pięćdziesiąt tysięcy jest do rozdysponowania. Są ogłoszone na stronie urzędu i w mediach lokalnych ogłoszenia, więc jeśli jest wspólnota, która ma gotowy projekt, chce się tego podjąć, bardzo zachęcamy. Dofinansowanie na poziomie pięćdziesiąt procent kosztów uważamy, że to jest bardzo dużo i taki, takie podejście
Jakie, jakie roboty wchodzą w grę tam?
przede wszystkim remonty dachów, remonty elewacji, nieważne czy przednia, czy tylna, bo takie pytania mamy, oraz remonty zabytkowych elementów, na przykład portali czy drzwi.
Jaki zakres prac? Mhm.
To ma wpłynąć na powstrzymanie degradacji zabytków, no i na upiększanie miasta, bo większość tych właśnie budowli znajduje się w centrum. Efekty już pomalutku widzimy, kolejne w najbliższych miesiącach, bo pierwsza pula ponad półtora miliona złotych została rozdysponowana, ale jeszcze jest szansa dla tych, którzy się namyślą w najbliższych tygodniach i przystąpią do konkursu. I to też jest rzecz, którą będziemy chcieli kontynuować w latach następnych, czyli większe niż w poprzednich latach dofinansowanie remontów zabytków.
Dziękuję za rozmowę.
Dziękuję serdecznie.
W przededniu urlopu Beata Moskal-Słaniewska, prezydent Świdnicy, była naszym gościem. Dziękuję Państwu za uwagę. Do widzenia.
Do widzenia.